Siema, witam bardzo serdecznie. No cześć. Dawno mnie tutaj nie było, przychodzę znowu z piosenką. Jakoś tak ostatnio tej muzyki na kanale Tylko Muzyka ostatnio się pojawia. Tym razem coś bardziej takiego influencerskiego, YouTube'owego. Jest to KsiąŻulo i Smolasty w piosence MasterChef. W ogóle pisownia MasterChef czy po prostu szef jest no specyficzna, ale jest jak jest, co mi do tego. Numer no stary, znaczy stary, no 8 dni temu wrzucony, no nie jakoś giga stary, ale już swoje wisi na YouTubie. Ja nie słuchałem, wiemy, że wyszedł, ale specjalnie czekałem, aby móc sobie to z wami sprawdzić i to właśnie w tym momencie robimy. MasterChef od Smolastego i Książula.
Każdy z nas to MasterChef. Gotujemy sos za trzech, to cud. Mama w końcu będzie uśmiechnięta.
Zamienimy szare ławki na najlepszy penthouse. Nie było szans, nie było.
I ten refren spoko. Refren, nie wiem, mi siedzi ten refren. Naprawdę, naprawdę fajny.
Każdy z nas to MasterChef. Gotujemy sos za trzech, to cud. Mama w końcu będzie uśmiechnięta.
Zamienimy szare ławki na najlepszy penthouse. Nie było szans, nie było git, na bani tylko syf. W sercu strach, jeszcze nie nic, powiedz mi, jak tu żyć. Nie było gór, bardziej dół, chociaż każdy miał gest. Zbite pod pięć, zbite na pół, żeby czymś zajeść stres. Nie możesz
Nie, no bardzo źle mi się słucha tego Smolastego. To jest typ wokalu, którego ja nie jestem w stanie zdzierżyć. Aż mnie plecy zaczęły <laughs> boleć, ała. O matko. Dobra, muszę się jakoś wyprostować. Nie wiem, taki dziwny, dziwny. No nie chcę na dzień dobry od razu tutaj negatywnie się wypowiadać, bo obrałem sobie za cel być bardziej wyrozumiałym. Ale po prostu mi się wokal nie podoba. Taki... No nie chcę do nikogo porównywać. No nie chcę do nikogo porównywać. Nie wiem, nie siedzi mi.
spać, nie możesz jeść, chociaż tak bardzo chcesz. W głowie cel, musisz biec, mimo że ciężko jest. Może być jeszcze gorzej, gdy demon w twojej głowie krzyczy ci do ucha głośniej niż baba w telewizorze.
Nie wiem. Słaba ta zwrotka, taka...
Ja nic z niej nie pamiętam, nic z niej nie wyniosłem. Tragedia ogólnie.
Każdy z nas to MasterChef. Gotujemy sos za trzech, to cud. Mama w końcu będzie uśmiechnięta.
Zamienimy szare ławki na najlepszy penthouse.
Gotujemy sos za trzech, to cud. Mama w końcu będzie uśmiechnięta.
Zamienimy szare ławki na najlepszy penthouse.
Wiem, jak
Ale ten refrenik jest naprawdę gigasztosem. Ten chórek robi naprawdę mega robotę i ten bicik jest fajny. Ten bicik też siada. Mua. No.
to jest, kiedy na wszystko brakuje siana. Chciałbyś coś zjeść, ale nie masz nawet na kebaba. Pożyczasz hajs, później problem jest, żeby oddawać. Za to, że zacząłem próbować. Sorry mama.
I ten wokal Książula nie jest taki tragiczny, taki zwykły się wydaje. Spoko. Nie? Dla mnie okej.
Zacząłem kombinować, chciałem tylko gdzieś uciec z tego osiedla, gdzie na twarzy każdy ma smutek. Parował łeb mi od kminienia kolejnych zrzutek. Ja wiem, że wiele razy mogło nam się nie upiec, bo
No dobra, robi się trochę gorzej. <laughs> Robi się trochę gorzej, ale tak całościowo mam wrażenie, że jest okej, mogło być znacznie gorzej.
teraz nie wiem, jaka cena, po prostu wrzucam do koszyka, co chcę. Bo sos, który teraz gotuję, kiedyś wyparuje, a ludzie zapomną o mnie.
Ojeju, ojeju.
Czy nie zapomną o mnie?
Ojeju, ojeju.
Bo życie teraz ma kolor, nowa fura na starych śmieciach, a kiedyś walka z samym sobą.
Ojeju, ała.
Mwala.
Ała, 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 ta końcówka, o Boże. Dlaczego? Jeszcze raz, ale bolało strasznie.
Ja wiem, że wiele razy mogło nam się nie upiec, bo teraz nie wiem, jaka cena, po prostu wrzucam do koszyka, co chcę. Bo sos, który teraz gotuję, kiedyś wyparuje, a ludzie zapomną o mnie. Czy nie zapomną o mnie? Bo życie teraz ma kolor, nowa fura na starych śmieciach, a kiedyś walka z samym sobą. Mwala.
Nie, no to co to było w ogóle, dlaczego? Kto wpadł na pomysł zrobienia czegoś takiego? I jeszcze nałożenie tych efektów na wokal, przyspieszenie, Jezu, jakie to było złe. W sensie, do tego momentu, do tego dziwnego jakiegoś przyspieszenia było okej, nie było wybitnie, było po prostu okej. To nagle... No lipa, no.
Każdy z nas to MasterChef. Gotujemy sos za trzech, to cud. Mama w końcu będzie uśmiechnięta.
Zamienimy szare ławki na najlepszy penthouse.
Gotujemy sos za trzech, to cud. Mama w końcu będzie uśmiechnięta.
Zamienimy szare ławki na najlepszy penthouse.
Nie no, powiem tak, refren jak tylko się da ratuje ten numer, ale absolutnie nigdy więcej tego numeru nie odpalę, niestety. Ten chórek jest mega fajny, beat jest spoko, na refrenie wokal Książula jest spoko, w pierwszej, znaczy w pierwszej, w zwrotce Książula, jakby w pierwszej połowie zwrotki Książula jest ok, Smolasty jest totalnie do przeskipowania. Ciężko się tego słuchało, no tak jak powiedziałem, tylko ten refren ratuje to, że dało się wyczekać do końca. Słabo. Okej, to na szczęście tyle. Nie, no nie będę przedłużał. No i jest po prostu lipnie, nie? Jest po prostu lipnie i zapomnijmy o tym. I po prostu zapomnijmy. A miałem być miły. No ale nie dają wyboru. Nie daje Smolasty, nie dał wyboru. Sadek. Do następnego, widzowie. Do następnego. Pamiętajcie o subiku, o lajku, o komentarzu. Napiszcie, co wy uważacie o tej piosence, co wam się w niej podoba, co wam się w niej nie podoba. A ja tymczasem zmykam. I co? I widzimy się na streamach albo na YouTubeku, gdzie tam wolicie. Cześć, cześć.